Akademia Techniczno-Humanistyczna uruchomiła 4 sale audiowizualne, z których każda może pomieścić ponad 100 osób.
Cztery oddane dziś do użytku aule mieszczą od 120 do 130 osób. Układ amfiteatralny i wygodne fotele sprawiają, że każdy uczestnik zajęć ma pełną widoczność na ekran zamontowany nad pulpitem wykładowcy. Aule zostały wyposażone w sprzęt multimedialny, pozwalający prowadzić wykład z jednoczesnym podglądem na żywo w kilku salach. Dodatkowo aule są klimatyzowane. Na dokończenie prac w budynku L, w tym czterech sal audiowizualnych, ATH otrzymała z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego prawie 9 milionów złotych dotacji. Z kolei z puli Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa śląskiego uczelnia pozyskała prawie 4 miliony złotych dofinansowania do projektu Poprawa jakości kształcenia poprzez rozwój infrastruktury dydaktycznej ATH.
Udaje nam się z pierwszej strony pozyskać środki, abyśmy mogli właśnie tak modernizować infrastrukturę uczelni, żeby ona służyła lepszemu procesowi dydaktycznemu studentów, bo przecież studenci są naszym podmiotem działania, jak również dla pracy naukowej, pracownikom, bo pracując w dobrych, dogodnych warunkach, lepiej tą pracę wykonują. A zatem współdziałanie i studenta, i profesora, ja to traktuję, jakie powinno być przyjacielskie, bo student na uczelni akademickiej, to co wielokrotnie powtarzam, czerpie wiedzę od profesora, który odkrywa, dochodzi do prawdy i przekazuje mu tą prawdę na żywo, czyli przekazuje prawdę u źródła.
Obecnie spośród około 7,5 tysiąca studentów Akademii około setki stanowią osoby niepełnosprawne. W pełni dostosowany do poruszania się osób na wózkach jest budynek L, największy, wybudowany całkowicie od podstaw na potrzeby procesu dydaktycznego. Tak samo bez barier jest budowany obecnie obiekt dla Wydziału Nauk o Materiałach i Środowisku. Do połowy grudnia potrwają prace przy budowie windy w drugim pod względem wielkości budynku dydaktycznym ATH na Błoniach w budynku A.
To jest inwestycja głównie dla niepełnosprawnych, budowa pierwszej windy, znaczy oprócz budynku L, w której znajdują się windy tego nowoczesnego budynku, budynku A uzyskanym czy pozyskanym po jednostce wojskowej, gdzie ta jakość tego budynku była różna. Udoskonaliśmy, budujemy windę z programu, z kapitału ludzkiego, z programu operacyjnego Kapitał Ludzki i ta winda zostanie jak gdyby w prezencie na święta pod choinkę oddana studentom, nie tylko niepełnosprawnym, wszystkim studentom, jak również pracownikom.
W przyszłym roku zostaną w nim zlikwidowane pozostałe bariery architektoniczne, przede wszystkim progi przy wejściach. Po otwarciu sal audiowizualnych w budynku L odbyło się drugie posiedzenie Rady Społecznej ATH.
Radę Społeczną ATH powołał w maju tego roku rektor uczelni. W jej skład weszli posłowie, senatorowie, europarlamentarzyści, samorządowcy, reprezentanci organizacji gospodarczych, biznesmeni, eksperci reprezentujący różne dziedziny. Rada ma przede wszystkim służyć pomocą przy opiniowaniu kierunków rozwoju uczelni i określaniu perspektywicznej roli ATH w życiu Podbeskidzia i kraju. Wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu na rynkach pracy, w tym roku akademickim ATH uruchomiła dwa nowe kierunki studiów: transport i budownictwo.
To jest właśnie efekt wsłuchiwania się w głos społeczności lokalnej i właśnie tej i Rady Społecznej i tak dalej. Otwarliśmy bardzo potrzebny kierunek transport. Jak potrzebne nam są drogi, ile się buduje w mieście Bielsko-Biała, doskonale wiemy, ale ciągle korzystamy z firm, niekoniecznie z bielskich. Chcemy, żeby miasto, okolice miały dostateczną ilość specjalistów w tym względzie. Druga sprawa związana z tym i z budową jest budownictwo. Uzyskaliśmy zgodę na ten kierunek, drugi kierunek, budownictwo. Zbyt późno. Robimy rekrutację, rozpoczynamy studia od lutego. I jeszcze co więcej, ponieważ sytuacja uczelni publicznej no nie jest taka jak jednostki prywatnej, więc tych funduszy nie mamy dużych. Uzyskało się uzyskać wsparcie zarówno na jeden kierunek, jak i drugi z programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Na jeden dostaliśmy 4 miliony 800, a na drugi również 4 miliony 200.
W przyszłym roku ATH zamierza uruchomić piątą największą aulę mieszczącą ponad 300 osób. W budynku L do wykonania pozostały jeszcze pomieszczenia dla Biblioteki Głównej i Akademickiego Centrum Informatyki.